W dzisiejszym odcinku zagrałem w Minecraft i na początku odcinka stała się rzecz, dzięki której stałem się najpotężniejszym graczem na serwerze. Ale niestety z czasem to się zmieniło i stałem się najbiedniejszym graczem na serwerze. Ale wy lepiej zostawcie suba z dzwonem i łapkę w górę, jak chcecie wygrać Lucky Blocka na box pvp na minestar.pl. No i co? Elo! Dobra widzowie, jak widzicie, jestem oczywiście na box pvp i witam was serdecznie. No i co? Dzisiaj widzowie jest mega mocno, bo słyszałem, że na Majstarze zostały zrobione mega mocne hity. Jak za dawnych czasów na starej edycji, takie są podobno mocne hity, co dzisiaj zweryfikujemy. No i oczywiście był update i są nowe itemy. Ja widzę, mam dość słabe tutaj, bo tylko mieczyk mam 37, banie 38 i tutaj no nie za dobre są te itemy, a najlepsze są itemy 40, które dużo w sumie już od dobrych graczy ma. No i oni dają takie hity, że się pada w 3 sekundy, więc teraz są serio mocarne hity. A jak chcecie widzę więcej odcinków, no i oczywiście to zostawcie każdy lajka, suba z dzwonem, no i coś miłego napiszcie w komentarzu. Dobra, widzę, mamy już całe eku totemu, więc chyba po prostu pójdziemy na jakąś klepę, zobaczymy, co się ciekawego dzieje. Tylko jeszcze zobaczę, jakie są itemy w Starbucksach. W Starbucksach są, widzę, itemy 36, a my mamy tylko mieć 37, więc ja bym dzisiaj chciał, żebyśmy po prostu zdominowali boksa i żebyśmy się stali tacy potężni oczywiście na tym boksie, więc oczywiście widzę, lecimy przez portal i zobaczymy, co się ciekawego święci. Dobra, widzę, lecimy, szukamy jakichś ciekawych ofiar na mapie, bo nie chcę, widzowie, iść jeszcze na tą strefę miodkową, bo słyszałem, że są tam zbyt mocne hity. Dobra, widzę, ja tutaj szukam jakichś ciekawych graczy, tutaj jest jakiś chłop, który sobie coś tutaj dobiera, ale nie wiem, co tutaj robi. Ja niestety, widzę, nie mam żadnych usuwaczy, więc musimy sobie wziąć tutaj na pasek oczywiście, żebyśmy tutaj znaleźli jakąś ciekawą ofiarę, żebyśmy ją mogli załebować. Widzę, ja coś słyszę, że ktoś tutaj kopie, jakiś chłop zbiera łeby i ten chłop ma najlepszy miecz na serwerze, widzę, co najlepsze, więc ja muszę, o kurde, widzę, dał mi jakiś efekt na fajerwerkę, ja nie wyrabiam od niego, już miałem jedno serce. On ma, widzę, najlepsze itemy na serwerze, bo on ma full 80 gwiazdek chyba, nie, 79 ma, ale ja się od niego chyba wywalę, co bym nie chciał, bo chłop mi daje takie bomby, że ja zaraz od niego po prostu padnę, bo ja nie wyrabiam, patrzcie, on mi daje po prostu hity takie, że ja od niego po prostu zaraz nie wyrobię, ale spróbujemy się z nim pobić, ale takie jakie on nam hity daje, to jest po prostu niemożliwe, ona zaraz zabije, ale ja chcę zaryzykować, skoro on ma aż tak dobre itemy, to ja po prostu muszę zaryzykować, muszę po prostu zaryzykować, jak on ma aż tak dobre itemy, więc próbujemy z nim, próbujemy, bo on już sobie nie wyrabia, żeby wpadł w łeba, dobrze, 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 niech on pada, zabiłem, zabiłem przez łeba, dobra, widzę, nieważne, nie mam żadnych cheatów, nie ma żadnych cheatów, zabiłem go przez łeba, zbieram wszystko, bo zabiłem go, udało mi się go zabić, ma z niego mieczyk Batmana, przyleciał tu jeszcze jakiś chłop i odleciał jeszcze od razu jak jakiś wariat, ale widzę, mamy itemy, I miecz Batmana! Widzę, mamy miecz Batmana, aż mi spadły słuchawki z głowy. Widzowie, wy to widzicie? Widzę, napiszcie leczkę w komentarzu i dajcie lajka. Nie mogę się tak drzeć, bo zaraz tata bije, powie, żebym się nie darł na cały dom. Ale muszę być ciszej, ale tak się podnieciłem, bo mamy miecz Batmana, buty Robina, no i klatę Robina, więc elegancko. Niestety nie miał on żadnej eventówki, ale mega mi się to podoba, że zabiliśmy takiego wariata. Będziemy musieli sobie kupić jakieś lepsze części seta, żeśmy po prostu nie padli, bo te są po prostu zbyt słabe. No i co? No i takimi itemami to ja się będę mógł bić dzisiaj. I widzicie, że hity są mega mocne i chłop nawet nie zdążył zjeść koksa. Te hity zostały jakoś podkręcone, co było giga mocne, więc idziemy oczywiście na spawna szybko, żeby nas nikt z tym nie zabił. No i to mi się podobało, widzę, ta akcja. Zostawcie suba, dzwonek i łapę w górę za to, proszę was, bo jeszcze dużo osób nie daje w ogóle subów. Ale dobra, wywalam ten mieczyk, ten odkładam do Ender Chesta, zakładamy tego seta i dzisiaj dominujemy tego boksa. Ja dzisiaj muszę wam pokazać, że nie jestem emerytem, że jeszcze coś umiem na tym boksie i wam pokażę. Widzę, ja odkładam do shulkera tego słabego seta, żeśmy po prostu musimy mieć lepszego secika, żeśmy po prostu nie padli, bo jak mamy takiego słabego, no to jest lipa, a jak mamy takiego mocnego, no to nam głównie gracze nic nie zrobią, ale i tak są mocarne hity, przez co gracze biją ogromny damage, ale sobie schowamy tutaj wszystkie takie z jakiejś części seta. Dobra, widzę, musimy sobie kupić oczywiście spodnie i o, tutaj mamy nos Olafa jeszcze kolejny. Mamy tutaj, widzę, musimy sobie kupić oczywiście spodnie i banie, żeśmy kogoś po prostu mogli w ogóle kogoś zabić w tym secie, żeśmy po prostu nie padli na 3 hity, bo kurde, mamy najlepszy miecz na serwerze, on jest bardzo dużo warty. Mamy trochę kaski, więc sobie pozwolę po prostu na kupno jakichś lepszych spodni. Niestety nie widzę takowych na rynku, a jakaś bania lepsza. Jest Robina na rynku, którą kupimy za 129 miliardów i mamy już banię oczywiście Robinsona. Spodnie Jokera są za 55 miliardów, więc sobie je oczywiście, że kupimy. Spodnie Jokera, gdzie one tutaj są? Dobra, widzę, mamy też spodenki, mamy full najlepszego praktycznie seta, więc z takim setem na pewno nie padniemy, jak mamy jeszcze tak dobry miecz, który chyba nie ma praktycznie nikt aż tak dobrego miecza, co jest giga mocne. No i aż chcę się bić, aż chcę się teraz klepać. Dobra, widzę, no mam nadzieję, że dzisiaj chociaż nie padniemy z tymi itemami, chociaż na to liczę. I naprawdę, widzowie, zostawcie tą lajka i oglądajcie do końca, bo jak to się dzisiaj mi uda zdominować w końcu tak potężnie boksa, no to sam w to nie wierzę. I co, lecimy z tym koksem, lecimy oczywiście na strefę. Widzę, ja wszedłem oczywiście na strefę bez elytr i widzę, że tutaj jest bardzo dużo ciekawych graczy. Tutaj szukamy jakiejś ciekawej ofiary, widzę, która ma jakieś dobre itemy. Ten chłop ma chyba itemy 38 i nam bardzo dużo bije, ale my mu zbijamy totem na parę hitów, więc to jest mocne, ale on nam oczywiście też zadaje bardzo dużo. Mu lecą totemy jak szalone, więc go oczywiście zabijamy, ale dostajemy plecy. Tutaj oczywiście jest bardzo dużo jakichś ciekawych graczy do zabicia, więc trzeba po prostu z nimi próbować. Dobra, widzę, tutaj chłop z itemami 40 jest, więc ja bym go z chęcią sobie zabił, tylko czy to nam się uda, tego nie wiem. Spróbujemy go zabić, ale może być z nim ciężko. Tutaj spróbujemy, tylko żebyśmy z nimi oczywiście z tymi itemkami nie padli, tylko jaki on ma miecz, bo chyba dobrze nie widziałem, chyba ma najlepszy na serwerze, czyli taki co ja, więc po prostu próbujemy go zabić. On już widzę nie wyrabiał od nas po prostu, więc po prostu lecimy z nim masno, tylko czy uda nam się go zabić? Nie wiem, bo on ucieka nam oczywiście. Tutaj próbujemy, ale co tutaj się święci? No patrzcie, ja próbuję oczywiście z nim, lecą mu totemy, ale on, czy on padnie? No stakują mi hity, widzowie, przez co nie mogę go zabić, ale próbuję z nim cały czas, próbuję go cały czas zabić. Może być ciężko, więc zjem sobie po prostu koksa. Dobra, widzę, on coś kombinuje po prostu, więc ja bym chciał go już szybko zabić i mieć z niego tej temy, bo on ma bardzo fajne, tylko czy uda nam się go zabić? Możliwe, że tak, bo on dostaje tutaj mocne hity. Może uda nam się go zabić, tylko żeby on nie wybiegł poza tą strefę. Musimy go tak trzymać. Niestety nie wziąłem nosu Olafa, tak to bym go wypchnął, ale on chyba odleci, widzę, na elytrze swojej, więc może być z tym ciężko, więc na serio, żeby on tylko nie założył elytry. No niestety to zrobił. Widzowie, nie chcę też wam nic mówić, ale na strefie Strange'a są takie mocne hity, że się po prostu nie wyrabia, ale widzicie, że tutaj gracze już padają na hit. Patrzcie, widzę, tutaj oni się rozwalają, ja ich tutaj zaraz próbuję może zabić, ale oni, patrzcie, oni już sobie ściągają sety, oni już się rozwalają wszyscy tutaj. Próbuję, patrzcie, kolejny się zaraz tutaj od nas wywali. Widzę, dostaje od nas bomby jakiś chłop i on też zaraz wszyscy padają. Patrzcie, dostał po totemie, 5 serc zeszło mu od razu, więc próbujemy po prostu któregoś z nich zabić, może uda nam się akurat. Ale widzowie, to nie o to chodzi. Idziemy na strefę bez elytr, gdzie są mocarne hity, tam na Strange'a 1 w sensie i zobaczymy, czy ktoś tam jest ciekawy z jakimiś najlepszymi itemami. Bo ja chcę, jak mam takie itemy, to ja po prostu dominuję boksa i wszyscy się mnie boją. Tylko patrzcie, kto tutaj jest. Tutaj są mocni gracze, którzy biją po pięcie. Oni mają gorsze itemy, a biją mi po 5 serc, więc to jest, widzę, zbyt mocne, co się tutaj święci. Oni dostają one shot totemy, więc ja muszę być ostrożny, jak ja dostaję takie bomby oczywiście, bo zaraz się po prostu wywalimy tam, jak tam są takie mocne hity. Dobra, widzę, no czemu nie? Wchodzimy tutaj i próbujemy zabić chłopa, który od nas się wywala, tylko on będzie jadł koksa najprawdopodobniej. On tam dostawał z pleców hity jakieś. Próbujemy go oczywiście zabić, tylko czy się uda, nie wiem, bo on tutaj je cały czas koksy, ale widzicie, że on już tutaj powoli nie daje po prostu rady. Tak go mocno ciśniemy, że po prostu on sobie nie daje rady powoli, tylko jakbyśmy musieli go mocno bardzo docisnąć, żeby on po prostu zginął, bo tak to on cały czas będzie jadł koksy, to w końcu wyrobi, bo tak jak będzie cały czas jadł koksy, to po prostu nie ma sensu, ale jak przestanie, to on dostanie takie bombki, że po prostu nie wyrobi. No patrzcie, teraz leci, zaczyna się bić, dostaje po totemie i on już się wywala. On ma mega fajne itemy, bo on chyba 38, jeśli się nie mylę. I tutaj jakbyśmy zabili takiego wariata, byłoby super, więc mam nadzieję, że on tutaj się w końcu wyłoży, więc tutaj lejemy go cały czas i czekamy na dobry moment, tylko niech on padnie, no weź padaj ziomek, weź już się wywal, tylko patrzcie, co on gra, no zobaczcie, on próbuje coś zrobić, coś się dobierać, ale on gra jakieś triki swoje, więc musimy być ostrożni, bo dostajemy, widzę, po totemach cały czas, więc jest tutaj ogromne ryzyko, że się wywalimy, ale o kurde, widzę, dostałem po totemie mocno, więc musimy być bardzo ostrożni. Dobra, widzę, on idzie tam, więc ja tam z chęcią mogę się z nim pobić, jak on ma takie fajne itemaski, a on nie jest jakiś najlepszy w PvP, to go można po prostu zabić sobie.
I zobaczymy, czy się uda nam po prostu, ale ja też dostaję oczywiście po totemach, więc musimy być bardzo ostrożni po prostu. No i jakoś jeszcze żyjemy na szczęście, ale dostajemy po totemach mocno, no i nas leją wszyscy po prostu i się pocą na nas. Dobra, widzę, ten chłop ma full itemy 40, jak ja widzę. Tutaj ma mieczyk na pewno najlepszy na serwerze, więc musimy być ostrożni. Tutaj widzę, ja muszę się odpalić, bo coś się tutaj po prostu święci. Ja się widzę, strasznie cykam, jak się z nim biję tak, bo już mam mało totemów w weku, bardzo malutko, bardzo malutko mamy weku totemów i trzeba być bardzo ostrożnym, bo już tutaj dostajemy mocno po totemach, a zaraz się jeszcze wywalimy i będzie mega kaplica, nie? Więc po prostu musimy być ostrożni. Ja bym tutaj zdominował to chłopa z itemami 40, ale mamy tak mało totemów, że się strasznie cykam po prostu, strasznie się cykam, ale musimy coś spróbować zdziałać, musimy, bo inaczej no niestety padniemy tutaj, więc próbujemy cały czas. On może walnie, widzę w końcu, więc tutaj dostaję mocarne hity, może zaraz padnie, no prawie padł, no widzę, no patrzcie, co się tutaj dzieje, on nie pada, ja padam, no to jest super, widzę, on ma jakieś dziwne taktyki ten chłop, no ja się zaraz od niego wywalę, ale widzę, może się wywalę, może go zabiję, walczymy, mamy no naprawdę jeden pasek totemów tylko, więc jest ogromne ryzyko tej bitki, ale dostajemy plecy od jakiegoś chłopa, który mu po prostu pomaga. No i widzowie, ten chłop niestety ucieka, nie wiem czemu, i nam po prostu ucieka od nas, nie wiem z jakiego to w ogóle powodu, więc musimy, też sobie dobierzemy po prostu koksy, więc to jest taki jedyny sens, który możemy, jedyne co możemy zrobić, to teraz dobraliśmy koksy, jedyna mądra rzecz, ale że my się z nim dalej bijemy, my zaraz od niego padniemy po prostu, on nam daje po prostu takie bomby, że musimy być po prostu ostrożni, bo patrzcie, jakie on nam daje bomby, to jest po prostu hit, więc po prostu musimy być ostrożni, bo się zaraz od niego wywalimy, bo on nam daje takie bomby, że ja już chcę iść tam, ja już chcę wyjść z tej strefy, ja już chcę lepiej stąd wyjść, ale tutaj musimy tutaj się pobić z gorszymi graczami, bo on nam daje takie bomby, że po prostu jest lipa. Ja bym się z nim z chęcią pobił, ale niestety nie mamy już totemów praktycznie, więc po prostu musimy tutaj być ostrożni. Ta, widzę, on ma jakieś mocne perki jeszcze, więc musimy być ostrożni, bo jak się wywalimy, to nie będzie kolorowo, nie będzie kolorowo, nie będzie kolorowo, nie będzie. Widzowie, padłem. Widzę, padłem, padłem! Padłem z najlepszymi itemami na serwerze! Widzowie, sam w to nie wierzę, padłem. Widzowie, ja sam w to nie wierzę. Padłem od jakiegoś chłopa z itemami 40. Rozumiecie to? Padłem, miałem najlepsze itemy, zdominowałem, a później z nimi padłem, co najlepsze i... No nie wiem, nie wiem, co mam powiedzieć. Teraz widzę, miałem najlepsze itemy, teraz z nimi padłem i nie wiem, co ja mam powiedzieć. Po prostu straciliśmy wszystko, nie mamy już nic, mieliśmy najlepsze itemy na serwerze, czyli po prostu straciliśmy wszystko, no niestety. Na początku zdominowaliśmy, a teraz straciliśmy wszystko, nie mamy już żadnych itemów, co jest, nie wiem, najgorsze na świecie. Co to się właśnie stanęło? Możecie zostawić lajka na pocieszenie. No i co? No super. Dobra, widzę, no miałem najlepsze itemy. Już widzę na koniec, no i nie wiecie, jak to jest. No ja się żegnam, siema.